Mamy dzisiaj konfrontację Pana Jezusa z faryzeuszami. To się bardzo często zdarzało, o czym czytamy na kartach Ewangelii. I ci faryzeusze najczęściej jawią się tutaj od tej strony negatywnej, gdzie samo pojęcie faryzeizmu wiąże się i kojarzy nam przede wszystkim z jakimś takim udawaniem, z jakąś dwulicowością. Nie chcemy osądzać oczywiście tych ludzi, ale chcemy tę postawę takiej dwulicowości odnieść przede wszystkim do siebie, czy nie wkrada się ona w nasze życie. Jakimś obrazem dla zilustrowania tego problemu jest w wydaniu Pana Jezusa to nawiązanie do obmywania zewnętrznego takich tych rytualnych różnych zwyczajów żydowskich, gdzie no, trzeba w odpowiedni sposób umyć rękę, czy opłukać naczynie i że to sprawi, że czy to naczynie, czy część ciała ludzkiego będzie właściwie przygotowana do tego, aby oddawać cześć Panu Bogu. Oczywiście coś z tego w nas jest, bo kiedy przychodzimy do kościoła chociażby w niedzielę, to no, chcemy czy nie, zatrzymujemy się też na tej zewnętrznej stronie naszego wyglądu. Oczywiście niektórzy, może szczególnie w tych czasach, też troszeczkę no, przeszarżowali i ubierają się zbyt frywolnie, niestosownie. Wchodząc do kościoła, to ten wątek jest często tutaj no, poruszany i dyskutujemy nad tym. Natomiast jest też, myślę, jakaś taka grupa osób, która no, chce w kościele od tej strony zewnętrznej pokazać się w pełnej okazałości. I to nie są już tylko wydarzenia ślubne, czy jakieś takie uroczystości rodzinne, ale każda jakby sposobność, kiedy jest się pomiędzy ludźmi, kojarzy się i wiąże z tym, że no, muszę wyglądać przede wszystkim, żeby ludziom się podobać. No i tutaj jest taka pułapka, bo Pan Jezus powie, a co z naszym wnętrzem, co ze środkiem? Pani Jela, która sprząta u mnie od wielu, wielu lat, pomaga mi, przez jakiś czas przyglądała się kuchni gazowej w mojej kuch- w mojej kuchni i mówi, proszę księdza, już nie mogę na nią patrzeć. Szoruję ją, szoruję i, i, i nic nie mogę zrobić. Ksiądz da mi jakiś zestaw śrubokrętów, ja muszę ją rozkręcić. No i dostała zestaw śrubokrętów, rozkręciła tę kuchnię i umyła ją w środku.
No i to jest taki jakby drogowskaz dla nas, że mamy się rozkręcić, <laughs> podkręcać śrubki różne, żeby zajrzeć <laughs> do naszego wnętrza i zwrócić też uwagę na tę wewnętrzną stronę tego, co jest w nas, że nie wystarczy wystawy sklepowej szorować od zewnątrz, od ulicy, żeby się ludziom podobała, ale trzeba wejść gdzieś tam do środka, żeby zrobić tam odpowiedni remament i, i czystość wprowadzić. Także Ewangelia, którą Pan Jezus nam ukazuje, kolejny raz przypomina nam o tym, że trzeba, trzeba dbać przede wszystkim o to, co duchowe i wewnętrzne.